Nie mamy do czynienia z zamachem na media publiczne, mamy do czynienia z zamachem na media prawicowe, czy też jak kto woli, z zamachem na media inne niż liberalne. Bo też trzeba sobie jasno powiedzieć, że równowaga medialna w Polsce nie istnieje. Po pacyfikacji T V P mamy tak naprawdę dwie telewizje, które posiadają znaczący udział w rynku medialnym. Telewizja Republika z udziałem trzy przecinek cztery dziesiątych procent w grupie ogólnej cztery plus oraz Telewizja Trwam z udziałem circa pół procenta. Nieco inaczej sytuacja wygląda, gdy ograniczymy się do nośnej telewizji cyfrowej i sprawdzimy średnią oglądalność minutową. Można powiedzieć, że tutaj T V Trwam deklasuje Republikę. Nie będziemy teraz wchodzić w szczegóły na temat zasięgów technicznych i preferencji grupy widzów korzystających wyłącznie z N T C. Jakby jednak nie patrzeć, po przejęciu telewizji polskiej udział stacji eksponujących narrację odmienną od całej reszty nie przekracza kilku procent. Biorąc pod uwagę, że Prawo i Sprawiedliwość uzyskało w wyborach najlepszy wynik na poziomie ponad trzydziestu pięciu procent głosów, sami odpowiedzcie sobie na pytanie, czy partia ta posiada teraz proporcjonalną armię reprezentujących ich funkcjonariuszy medialnych. Oczywiście ktoś może sobie pomyśleć teraz, że żartuje, no bo jak to telewizja ma być niezależna, nie może być tak, że jakiś Kłeczek czy inny Adamczyk będzie wygłaszał peany na cześć wybranej formacji politycznej. O nie, nie, przywróćmy normalność. Osoby, które wyznają takie przekonanie, są bardzo naiwne, wierzą, że jakakolwiek partia polityczna byłaby zdolna do tak daleko idącego samoograniczenia, że zrezygnowałaby z niezwykle potężnego nośnika propagandowych treści, jakim jest telewizja. Wydaje mi się, że program dziewiętnasta trzydzieści jest lepszy niż Wiadomości. Mają rację, jest lepszy i będzie lepszy. Propaganda nie będzie tu tak toporna jak w wydaniu redaktorów pisowskich, manipulacje zostaną zgrabnie ukryte, wszystko będzie wysublimowane i miękkie. Dlaczego? Bo może takie być, ze względów nierównowagi medialnej, o której wyżej wspomniałem. Teraz T V P wystarczy delikatnie coś pominąć, czegoś nie dopowiedzieć, puścić lekką sugestię i to wystarczy, bo twardo i topornie dla tak zwanej tłuszczy będzie w innych prywatnych mediach. Swego czasu interesowałem się teorią komunikacji, poznałem szereg metod manipulacji, perswazji, dezinformacji, znam problem dziennikarskiego gatekeepingu, jak również, a może przede wszystkim jestem na tyle stary, że znam rys historyczny i narrację mediów z ostatnich kilkunastu lat. Mogę wam z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, nie ma i nie będzie w pełni obiektywnych mediów nigdzie, a już na pewno nie w polskich warunkach. Mimo upadku komunizmu, który miał miejsce, w uwagę zaskoczę najmłodszych wyborców, nie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a nieco wcześniej, bo w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, media w dalszym ciągu są z grubsza w tych samych rękach lub w najlepszej opcji w rękach spadkobierców tych samych ludzi, co w czasach słusznie minionych. Reasumując ten mój krótki wywód, czy T V P jest obiektywna? Nie. Czy w związku z tym należy popierać jej siłowe, bezprawne przyjęcie przez nową władzę? Nie. Pomijając kwestię pluralizmu medialnego, jeśli uznamy, że wszystko, co nam się nie podoba, można zakopać z pominięciem niewygodnych procesów legislacyjnych, w tym przypadku zaproponowanie i przegłosowanie stosownej ustawy podpisanej przez prezydenta, to takich rzeczy do zakopania jest znacznie więcej. Dlaczego na przykład nie odwołać prezydenta uchwałą? Przecież już teraz pojawiają się głosy, że Duda nie wygrał uczciwie i prawdziwym prezydentem jest Trzaskowski. Powiem więcej, może przegłosujmy uchwałę, że prawdziwym prezydentem Stanów Zjednoczonych Polski jest Mariusz Max Kolonko. On, on też uważa, że Duda jest nielegalny i jak go spotka, to go przekaże Wagnerowcom. Czy jakoś tak. Biedny schizofrenik.
Niezależnie od tego, czy jesteś wyborcą P O, PiS, S L D, yy, przepraszam, Nowej Lewicy, P S L-u, Konfederacji, czy zwolennikiem tego posła mniejszości niemieckiej, który notabene jest teraz poza parlamentem, <laughs> musisz sobie zdawać sprawę, że władza kiedyś się zmieni. I ta kolejna władza może stwierdzić, że posiada legitymację do bezprawnego cofnięcia działań poprzedniej władzy, ponieważ uważa je za nielegalne. A po czterech latach przyjdzie kolejna władza, która cofnie nielegalne cofnięcie nielegalnych zmian, które uważa za nielegalne. I tak w koło Macieju, horror. Dlatego nie można tego eskalować, trzeba protestować, trzeba to przerwać.